Siema, jestem Łowca Gaming i witam was już w dziesiątym odcinku z D L C na krawędzi, coraz bliżej końca e, tego D L C, ale pewnie obstawiam, że jeszcze około kolejnego tygodnia i pewnie już e, będzie koniec tej kampanii, więc pewnie już za dwa tygodnie kolejne. Tak, czyli pod koniec się mieć super świetnie będzie, ale tak, e, tak. Mm. Z zupełnie nowymi krainami, tylko tyle mogę <laughs> powiedzieć, bo to co ja zrobiłem, no to jestem. Tylko jeszcze muszę być jeden, zobaczyć jedną rzecz. No i zobaczymy, no. No, ale zobaczymy. No i Spider-Man, ja się boję już jak Spider-Man, bo jak ja mam te, te mi zajmuje te w sensie modyfikacje, <laughs> to ja się boję nagrywać filmy, jak tam po czternaście gigabajtów są filmy, no to ja pierdolę, ludzie. No ale wiadomo. Bo nie było. D L C na krawędzi kolejne, ale to po w grudniu pewnie. <clears throat> No dobra. Więc lecimy tutaj ostatni, może przez ostatnie miejsce, jakby. Nie wiem. Ale tak może być. Ale to będzie jedna z dłuższych misji. Czy się tam zajmujemy? Jak ona się nazywa? Stan krytyczny. No i jak tam wejść? Ech. A to będzie parkour majstra. Nie mogę tu wejść. To jak ja mam tam wejść? Aha. Ja już wiem, jak tam mam wejść. <clears throat> Dobra.
Jak się taka cała zrobala misja, to... Jak z tym ładunek, to Jezus Maria. To tragedia będzie. Dobra, nie, żeby się nie przejmować. Stan krytyczny, let's go. Okej. Czemu ty na czas?
Strażniczko, sytuacja awaryjna. Reaktor energetyczny Aionian jest bliski osiągnięcia skrajnie krytycznego stanu.
Ej!
Musimy go natychmiast wyłączyć.
No nie!
Ech, czy wy go dopiero co nie naprawialiście?
Od kiedy strażniczka zniosła kwarantannę weksów, szukają sposobu, by dostać się do dziewiątki bez niej.
Jeśli ten reaktor się roztopi, spopieli Keplera i zmiecie wszystkich próbujących przeszkodzić Weksom w kontrolowaniu osobliwości.
Coś czuję, że strażniczka znalazła źródło problemu.
Będzie walka z czasem i naprawienie reaktora.
Skup się na reaktorze, zapewnij Aionianom bezpieczeństwo, a potem zajmij się niewrażliwymi weksami.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want, I'll keep dreaming on.
Yeah. My hands steady, I feel ready, but my legs heavy, I don't get it. How come I haven't hit it already? Still working, I'm still learning, I'm still searching, finally earning something, finally turning something called a profit. If I hear you talking shit, don't get caught in it. I'll be popping off and hit your ass, dropping all your shit. Yeah, I promise this, I got promises, you ain't stopping this. Cross my shit, you'll be knocked unconscious, bitch. That's the consequence, I got this, I will not quit. Man, I'm on it, honest, I'm gonna launch quick, then I'm gone. It's just a matter of time before I'm over the climb and moving under my prime. Just quit my nine to five, I'm rocking, and they watching, cause it's shocking. Dropping all these top ten songs, no stopping. It's time to live my life, it's time to live, not die. Wish I could slow down time and just enjoy the climb.
And I'm the one to get it, bruh. I swear to God I get it, bruh. So don't just let me get it,
Yeah, let's go.
I'm gonna get it, yeah.
Yeah, I'm the one to get it, bruh.
I swear to God I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. I got this, man, I got it. I will not quit, I'm on it. Never off it. Got the block lit, I'm toxic. Spitting logic, make 'em nauseous. Honest, can I stop this? Never cautious, drop it. I'm the hottest. Knock, knock, bitch, watch it. I'm the fucking king of rock, bitch. Profit, spitting hot shit. Off topic, chronic. I think I motherfucking lost it. Back, matter of fact, making racks where it's at. Have my back to the mat, not an act, that's a fact. We attack in a pack, don't react, no react. Think I'm black off the sack while I rap, about to snap, throw a jab, give a crap. Where it lands, I'm the man. Got a plan better than most brands. Goddamn, I'm a rhyme till I die. Never lie, that's a lie. I don't try, I defy, can't deny that I'm right, yeah.
Yeah. I've been in and out the studio like a student though, working on a movement, yeah, I'll do it cause I'm in the zone. And you know that I'm ready for the shows. How it goes, I don't know, but I'm waiting till I'm chose. Front row, here I go. All these people wanna know what you think of them lately. Do you really love me or do you really hate me? On a scale of one to ten, what would you grade me? All this social media has got me going crazy lately. Everything's inflated, mainly everyone's invaded. Privacy is naked, man, I really hate it. God, I really hate it. I just wanna make it through all this fake shit. Living in the real life, living for some real times. Talk about the real climb, passionate in real rhymes. Steal time back from my nine to five, taking back my fucking life. I just wanna feel alive.
And I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it, bruh. So don't just let me get it, Yeah, I'm gon' get it, yeah.
Yeah, let's go. Yeah, I'm the one to get it, bruh. I swear to God I'll get it, bruh. Hey, I ain't never giving up. Yeah, I never give up. Fake it till I make it. Motherfucking take it, take it back from these haters. Playing tracks for the traitors. Got the passion and that's when it happens. Factions take actions, drafting their captains. It's happening, I'm raising my status, facing the madness. I'm out gaining traction, avoid the distractions. I'm snapping, no captions, attracting reactions, adapting, attacking, commanding the masses. I'm practicing habits, I don't fucking ask, bitch, I just fucking grab it. I am never static, massively active, expanding, backslid, planning to have it. So I will go capture it, and I'ma stay after it. I'm gon' fucking master it, put them on blast it. They will never last it. Don't be so dramatic, not my demographic. This shit is democratic, they won't affect, yeah, bitch.
Got a monster inside of me, you better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day like the bones clean. I feed him all the hate and he grows mean. He gets claws real big, pissed off quick, and if you cross him, you might drop dead. Metaphorically, of course, settling the score. Never getting bored, loves the blood and gore. Always wanting more, feed him from the source. They don't really understand until they feel the force departed. If you start shit, you'll be heartless in the darkness. Torn apart quick, you left scars ripped, you'll be chewed up and discarded. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. He's back and better than ever. I can feel my heart rate, adrenaline pressure. It's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. I promise the darkness, I can honest believe. But don't cross me, I might lose control of the lost beast. Uh, he's locked away inside with the key controlled by fight or flight. Uh. And this world ain't right, won't accept it. Negative energy, I expect it. Once it's in your mind, it's infectious. So fight for your life and reject it. You better give me space, I'm protective. My adrenaline spikes when I'm threatened. And if you stay in my way, I'm aggressive. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Cause when there's no exit, I'll kill when I'm desperate. Cause when there's no exit, I'll
Kill when I'm desperate. And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real high, you ain't see me slack. No, it's not how you fall, it's how you get right back up. That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff. I'm not the one, mess with me, come out with none. Cause I'm so done, you had your fun, and now you're gonna face down the barrel of the gun. Cause I got a full
Gówno.
Aionian po ponownym włączeniu reaktora.
Ale gówno, mają takie szczęście,
Czy ołtarz się utrzyma?
To nie jest rozwiązanie na stałe, ale nasze wysiłki powinny zapewnić generatorom odpowiednią ilość płynu.
że nie musiałem tego po początku. Gorszej misji, żem nie widział.
Ołtarz powinien pozostać stabilny i nadal będziemy mogli przez niego przejść.
Najgorsza misja, jaka kiedykolwiek powstała.
Trójka czeka na nas po drugiej stronie tych drzwi.
Gorszej misji nie widziałem.
Pani Ray, nie chcę ponaglać, ale Weksowie gromadzą się przy osobliwości.
Najgorszego ścierwa i gówna nie widziałem na czas. Już ładunek był lepszy.
Powinniśmy ruszać. Chcę odpowiedzi.
Ja też. Zaszliśmy zbyt daleko, żeby nie poznać powodu, dla którego tu jesteśmy. A dopiero zaczynamy rozumieć, co zmienili dla strażniczki.
No, będzie tak. Mi, misja stan krytyczny, walka na czas i, i z hydrą było chodzić, e, było chodzić reaktor. Najgorsza misja, jak jeszcze. Jak da, to to. Mm. pięć minut, tak, na tą misję. Mm, dwadzieścia, prawie trzydzieści minut. To zajebiste mi pięć minut. Tak? Aha. No. Dokładnie. sto procent pięć minut, eh? Myślałem, takie gówno robią, dziadowskie zagadki. Wymyślałem, takie gówno i jest.
Mają o tyle szczęście,
Hola, hola, strażniczko Orin, wstrzymajcie się.
że nie muszę tego opowiadać tego od początku.
Czuję się jak linia metra w godzinach szczytu. Wszyscy ustawiają się tu w kolejce. Dziewiątka nas potrzebuje.
Głosowanie. Oczywiście, że chcą to zrobić teraz. Pamiętam swój własny transfer. Nie było zbyt wielu fanfar. Ksur był błędnie stworzony. Chcieli szybko zająć się kimś nowym.
trzydzieści minut na misję. Tak będzie ten, bo tam wysłałem tą misję, bo cały tam będzie. Cały nie będzie dialogów, ale powiem trzy. To myślę, to najgorsze. trzydzieści minut. trzydzieści minut. A sama kapsuła. No i zobaczymy teraz, co będzie. No co ja mam teraz zrobić? Spotkać się z Rodią. Bądź bronią, o świetnie.
Strażniczko, pośpiesz się. Dziewiątka chce rozmawiać formalnie. Nie za bardzo chcą czekać.
O!
Tak. Szkło prasowane.
Wow.
Połyskujące.
To już jak sekta wygląda.
Standardowa procedura. Wpuść ich. Już tu są.
O, świetnie. Martwiłem się, że zaczną bez...
Okej. O! Tylko taka sekta wygląda.
Miło, że odbierasz. Dezerterko, twoje ciało jest potrzebne.
Dziewiątka.
Możesz pożyczyć.
Co jest?
Zbiera się zniewolona publiczność.
Zaproszenie poświadczyć transfer pasować narzędzie odpowiedziana.
Mów to, co powiedziała ósemka.
Wycisz bryły i gazy. Wszyscy mamy inne wtedy do bycia, ale tylko jedno tu i teraz.
O kurwa.
Ja dzierżę naczynia. Stare.
I nowe.
Ta dezerterka to wyrzutek, ale nadal połączony i użyteczny.
To, że ja? A czy ona?
Ten piękny pan ma być emisariuszem. Papierkowa robota, zezwolenie. A ty, strażniczko, ty jesteś narzędzie wybrane w rytuale i próbie.
Świetnie.
Narzędzie przewodzi transferowi na krawędzi paraprzyczynowości, aby ukryć tę połączoną sekwencję, by obalić weksów i przepowiednie.
Być nasze.
Klęknij! Klęknij i daj buzowym gwarkom przejść w hadrony.
Nie! Nie, to jak nie?
Czy wszyscy tu obecni uznają tę umowę? Tak czy nie?
Odmowa.
Ech, wiadomo. Mój głos na tak, oczywiście.
Wyznaczenie emisariusza. Odrzucenie. Narzędzia walki. Zatwierdzenie.
Wspierasz nas i będziesz nas wspierać.
Nie!
Czwórka jest na tak.
Zła.
Tak. Dobycie narzędzia. Ale wybory emocjonalne. Puste miejsce. Nie dla emisariusza.
Głupota ignorować to zagrożenie, zbroić się, nigdy nie ruszamy bez pośredników, na wszystko tak.
Wyraźna, pełna oburzenia odmowa.
Absurd, szóstko! Jesteśmy w stanie wojny! Nasz głos jest na tak! Rada widzi to narzędzie uwolnionym, ale czeka, by zatwierdzić emisariusza. Osiem głosów oddanych.
Ósemka, dziewiątka, jedynka.
Jeden pozostał.
Co jest?
Jest wymagany.
Co, ja? <laughs>
Narzędzie. Masz obowiązek uzyskać ostatni głos.
O!
Trójka, nieobecna, da ci to, czego potrzebujesz.
Co?
Nigdy więcej.
Dlaczego nie? A czy nie wiem, czy mogę, ja nie mogę.
Chyba zwymiotuję.
Znajdź trójkę przy ołtarzu. Wszystkie ścieżki się łączą, strażniczko narzędzie.
Strażniczko narzędzie, świetnie. Nie, nie marzyłem o tym, żeby być narzędziem, nie?
Strażniczko, wszyscy z dziewiątki wydawali się wiedzieć, do czego służy narzędzie. Ale ja nie mam pojęcia.
A tu? No ja też chciałem właśnie.
Jedyne, co poczułam, gdy mówili o twoim przeznaczeniu, to groza.
No tak, P C T mi to jest timelapsem, więc... Nie wiem, czy to będzie koniec tej misji całej? Z całą kampanii? Czyżby? Chyba tak. Chyba tak. Ło! W końcu się od prawie to jebnęło. Och. To będzie z tym Archonem walka, czy nie? Czy to będzie w poniedziałek? Znaczy... Nie, bo to jest... jest...
To jest...
Strażniczko, masz jedno nowe połączenie.
Okej. Archontowi!
Wiem, że ludzie spekulują o moim ładunku za moimi plecami, ale nie rozumieją, <laughs> że ja też nic o nim nie wiem.
Oho!
Aunor nazwała to silnikiem czystego potencjału. Ale potencjału do czego? Nie dbałem o to. Dopóki karmiłem go okruchami ciemności, wypluwał pradawnych i to mi wystarczało. Jednak odkąd tu przybyliśmy, ten stary ładunek zachowuje się bardzo dziwnie, jakby próbował mi się wymknąć. Nigdy nie myślałem, że wkładane okruchy mogą być świadome. Oczywiście wszyscy wrogowie, których sprzątnęłaś, pewnie coś czuli. Ale sądziłem, że same okruchy to po prostu pozostałości po twoich podbojach. Sądząc po tym, jak ładunek na mnie szczeka, może chciały na niego trafić. A teraz chcą się wydostać.
Okej. No to mamy ostatnią misję w niedzielę. I we wtorek zaczyna normalnie nagrywać. No, ostatnia misja będzie. Czyli jednak znowu będzie jedenaście odcinków, tak jak to było w poprzedniej D L C. I czy ja tu mogę wejść? Tak, wejść mogę. Dobra! Mam nadzieję, że mi się spodoba i widzimy się już w ostatniej, najprawdopodobniej ostatecznej misji w D L C na krawędzi. Cześć, ciepło. I do zobaczenia w niedzielę. Siema!